Na rok 2025.
Szanowni Państwo, ten budżet był szczegółowo bardzo omawiany na komisjach Rady Miasta, ale może przypomnę takie najistotniejsze elementy, które nas czekają w 2025 roku. A więc po pierwsze to jest to zupełnie nowa formuła finansowania samorządów. Zmieniona została ustawa o finansowaniu i ginie nam subwencja oświatowa, mamy tylko dochody własne i subwencję ogólną. Ona faktycznie została zwiększona i występuje dosyć śmieszna trochę i dziwna sytuacja, ale niestety taka występuje. Ten budżet jest lepszy niż budżet roku mijającego, czyli tego roku 24, bo w tym roku dostaliśmy subwencji uzupełniającej przy funkcjonującej subwencji oświatowej o połowę mniej niż w latach ubiegłych, czyli dostaliśmy jej 1,5 miliona, w latach ubiegłych ta kwota wynosiła od 2,8 miliona do 3 milionów, więc pewnie będziemy musieli kredyt na koniec roku zaciągnąć, żeby poregulować wszystkie należności, bo nie chcemy zostawiać tego, negocjować umów. Chcemy wykonawcom zapłacić na koniec roku zgodnie z umowami. Natomiast jak Państwo przyjrzycie się budżetowi na rok następny, gdzie dochody stanowią sumę 67 776 588 zł, a wydatki stanowią kwotę 66 576 588 zł, to zobaczycie nadwyżkę w budżecie w postaci miliona złotych. Więc my praktycznie, jeśli te plany, bo chcę podkreślić jedną rzecz, to jest plan budżetu. Plan polega na tym, że my sporządzamy ten budżet, planując dochody i wydatki. I planujemy to, co nam poda Ministerstwo Finansów ze strony ministerstwa. Planujemy nasze dochody, które są naszymi dochodami, czyli podatki od lokalnych, od działalności gospodarczej i od gruntów, czyli nasze podatki lokalne. I teraz, jeżeli te plany wszystkie się sprawdzą, to tak na dobrą sprawę my ten kredyt, który za chwilę zaciągniemy, bo jeszcze go nie zaciągnęliśmy, w styczniu będziemy mogli spłacić, tak? Czyli zostaną tylko koszty operacyjne, które są niepotrzebne, ale w żaden sposób inaczej poradzić sobie nie jesteśmy w stanie. Więc jeżeli chodzi o następny rok i budżet roku następnego, on na przynajmniej papierze, czyli w oparciu o plany, wygląda naprawdę nieźle. Może nie jest to budżet marzeń, bo te kwoty nie są wielkie. 67 milionów po stronie wydatków, niespełna 70 milionów, to mieliśmy większe budżety, tak? No ale jest to budżet, który pozwala spokojnie planować i spokojnie realizować te inwestycje, które realizujemy, a jednocześnie w tym budżecie pojawia się, tak jak mówi, pojawi się, bo na komisjach o tym dyskutowaliśmy również, nowa inwestycja w postaci budowy żłobka w Kolnie. W tej chwili złożyliśmy wniosek oczywiście do Urzędu Wojewódzkiego, bo jest to program Mały Maluch, ale już dokumentację wykonujemy, wystąpiliśmy o wszystkie przyłącza potrzebne do budowy tego żłobka, więc mam nadzieję, że te dofinansowanie otrzymamy, bo tak naprawdę żaden samorząd w powiecie na dzień dzisiejszy żłobka nie posiada, więc myślę, że z tym problemów nie będzie. Taką mam nadzieję. Więc następny rok to też końcówka inwestycji, które w tym roku już prowadzimy, budowa ulic lub rozpoczynamy. Co do nowych programów tak naprawdę i tego, co możemy zrobić w następnych latach, to cały czas analizujemy programy, bo my niestety przy takim budżecie nie jesteśmy w stanie wyłożyć kilkunastu czy kilkudziesięciu milionów na inwestycje, więc opieramy nasze inwestycje główne o programy, które funkcjonują czy to w Urzędzie Marszałkowskim, czy państwowe, rządowe programy, czy też programy unijne, bo różne instytucje wdrażające są te programy. A więc czekamy na te programy. Na razie tak naprawdę wszystkie te programy poza Mały Maluch, czy Maluch, tak, poza żłobkiem są zawieszone, nie ma naborów, które umożliwiałyby nam realizację tych zapowiedzi, które czyniliśmy, czyli na przykład budowa bloku socjalnego z niskoczynszowymi, z niskimi czynszami, czy na przykład Centrum Zarządzania Kryzysowego, w którym byłaby również usytuowana nasza Ochotnicza Straż Pożarna, tak? Zmieniły się też warunki finansowania oświaty, a więc mieliśmy też robić analizę pod kątem ewentualnego powstania szkoły muzycznej prowadzonej przez powiat. Na temat tego rozmawiałem ze starostą. Starosta wstępnie wyraził chęć podjęcia tego typu inicjatywy, ale oczywiście musimy chwilę zaczekać teraz, zobaczyć, jak to będzie finansowane, jakie źródła będą finansowane, bo te samorządy, które takie szkoły prowadzą, też nie wiedzą jeszcze, jak to do końca będzie wyglądało. A więc to wszystko przed nami. Jest to, tak jak mówię, budżet, w którym mamy ponad Powiedzmy 10 milionów inwestycji łącznie z remontami, czyli tych inwestycji mamy dosyć sporo. Czekamy na następne programy, żeby móc je rozpocząć w tym lub w następnych latach. Mam nadzieję, że niebawem te programy będą ogłoszone i ruszą. I cóż mogę powiedzieć? Budżet jak zwykle z panią skarbnik chcemy konstruować bezpiecznie, czyli nie zakładamy z góry jakichś tam deficytów, czy nie ukrywamy gdzieś tam jakiejś sumy, żeby potem powiedzieć, że się nie wyrabiamy i trzeba zaciągać kredyt. Nie. Zaplanowaliśmy to zgodnie z naszą wiedzą, w oparciu o przesłanki i dane z Ministerstwa Finansów, a także historyczne, jeżeli chodzi o nasze podatki, uwzględniając to, co zrobiliśmy, czyli podniesienie stawki. To pozwala nam spokojnie patrzeć na rok następny, chyba że coś się zmieni, bo przecież, tak jak mówię, to są tylko plany. W każdej chwili ta sytuacja może ulec zmianie, ale życzyłbym sobie, Państwu i naszym mieszkańcom, żeby nie uległa. Wtedy samorząd będzie bardzo stabilnie i spokojnie realizował swoje zadania, wypełniając oczekiwania również naszych mieszkańców. Państwu bardzo dziękuję za wysłuchanie tego krótkiego sprawozdania, bo nie wymieniam tu cyfr, nie będę mówił po poszczególnych, bo jest to dosyć obszerny dokument, ale to wszystko przedyskutowaliśmy na komisjach. Chyba że pojawiły się jeszcze jakieś pytania, to bardzo chętnie, jeśli będę w stanie, ja odpowiem na nie, a jeśli nie, jest tutaj pani skarbnik, która udzieli wyczerpującej odpowiedzi. Dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, polecam się.
Dziękujemy.